W poprzednim odcinku. Leżałem.
Nie wiem, z dwadzieścia godzin?
Gdzie jest ten król, kurde, Afrykańczyków?
No, to nie, nieważne, no w każdym razie raczej już go nigdy nie spotkamy.
Dobra, mam ci tyle do powiedzenia, coś mi się przypomniało. Stary, mam ci tyle do powiedzenia, wiesz co się stało?
Nie mam pojęcia, no stary, opowiadaj, bo ja pierdzielę, tak się o ciebie martwiłem, leżałeś tutaj z dwie godziny, kurde, ja myślałem, że ty umarłeś, stary.
No prawie było blisko, ale dobrze, że to się stało, przypomniało mi się wszystko. Bo przez to, że rozbiliśmy się tym samolotem z Raxo, w ogóle ja nie wiem, co się z tym Raxo dzieje, mam nadzieję, że naprawdę żyje gdzieś na tej wyspie, bo...
Ej, to stary, mam pomysł, to może znajdźmy jakieś wyjście, żeby stąd wyjść i będziesz mi po drodze po prostu opowiadał, dobra?
Zróbmy tak, tak.
Bo zimno się robi, chodź. <gasps>
<gasps> O! Mm.
Tutaj, tutaj są schody jakieś, co jest?
Dobra.
Jakby ktoś tu wcześniej już był.
Dobra.
Dobra, opowiadaj, bo nie mogę się doczekać.
No, byli, nie wiem czy pamiętasz, ale byliśmy w organizacji, chyba pamiętasz już jak się nazywa.
No, A S O, oczywiście, że pamiętam.
No właśnie, teraz ci aż przypomniałem. I kurde, pamiętasz co przygotowywaliśmy się do, do wylecenia na tę wyspę i w ogóle?
No, pamiętam.
Kalcio tam był i w ogóle ten kurde największy no-name.
O, jesteśmy.
Ale no, najważniejsze co ci muszę powiedzieć to rdzeń. Kazali nam zdobyć rdzeń i nawet nie wiemy czy to ta wyspa.
No... Czekaj. Mm. Mieliśmy lecieć na wyspę C siedem tysięcy siedemdziesiąt trzy. I czy to jest ta? Musiałbym mieć kompas, żeby zobaczyć im, albo musiałbym mieć chociaż telefon, żeby zobaczyć koordynaty.
Ale wiesz co jest najdziwniejsze? Że przed tym upadkiem widziałem jakiś tunel i tam była ta bestia i mi się wydaje, że na tej wyspie faktycznie jest rdzeń.
No, co?
Nie?
Co?
Bracie?
Co się stało?
Co to jest?
Co to jest? To, to nie jest dom?
Ej, to nie jest nasz dom, przecież my tu przychodziliśmy obok tego i to wiele razy. Co to jest?
Eee...
Jak to się tu pojawiło?
Nie wiem, to wygląda na strasznie opuszczone, to jest chyba jakieś widmo. Domek widmo?
Ej, patrz! Tam jest nawet to, to, tam jest to jeziorko, gdzie ciepło było.
Możliwe?
I my tędy przychodziliśmy.
Bez kitu. Tego nie było. Dobra. Chodź, masz maczetę?
Mam maczetę.
Dobra, powoli.
Dobra, musimy po cichu iść.
Nie, powoli, powoli, powoli.
No wiem, wiem, idę powoli.
Nie ma co szarżować.
Kurde, a co jeżeli tutaj faktycznie jest ta bestia? Musimy być mega cicho.
A. Czekaj, wezmę. Muszę... Mam w kieszeni jeszcze jedną butelkę, tylko jedną butelkę, więc...
Kurde, co jest? Zbagowałem się.
Zablokowałeś się w pajęczynie.
O, no nie! Nie, no nie wierzę. Pomóż mi.
Ciii. Jak mam ci pomóc?
O, dobra.
A, też wpadłem do pajęczyny, kurde no. O, dobra.
Mamy maczety, maczetami rozwalać trzeba. Ostrożnie, ostrożnie.
Ej, uwaga, bo, uwaga, bo te schody tak skrzypią, słyszysz?
No właśnie słyszę.
O, to wy!
To ten duch, co nas, co ciągle mnie śledził.
Aaaa!
Stójcie, nie uciekajcie! Jestem tu, żeby wam pomóc.
Nie! Naprawdę będę się słuchał jakiegoś głupiego ducha, uciekaj!
Ale... O, on jest jakiś dziwny. Ma inny głos trochę.
Mam pomysł. Chodź, chodź tędy.
Może to jest inny duch, albo ten sam, nie wiem, no. Nie no, to jest chyba ten sam, ale ma inny głos. Dobra, wejdźmy tutaj do góry i go zaatakujmy. Po cichu.
Tak jest, dobry pomysł.
Po cichu, po cichu, po cichu. Tylko nie wiem, czy... Bo to jest duch, nie wiem, czy się uda. Kurde.
Chodź za mną.
O nie.
O, ee, kurde, uciekaj!
Poczekajcie chwilę.
Czekaj.
Bracie, co, co to jest?
Nie wiem, to jest jakaś stacja radiowa.
Zaraz, ten duch jest... A!
W końcu znaleźliście moją bazę.
Eee, ty, e,
Straszyłem was i odpędzałem was od tej wyspy, żebyście nie skończyli tak jak ja.
A co się z tobą stało przez ten cały czas?
Bo to ja jestem Arturo.
E, co?
zaraz, zaraz, co?
Wszystko wam zaraz wyjaśnię.
Ale...
Poczekajcie tutaj.
Jak...
No dobra.
Stałem się duchem, bo mnie zabił kanibal podczas mojej ucieczki z wyspy.
Ej, no faktycznie, pamiętasz?
Uuu!
Jak go zabił?
Pamiętam. Bracie, bo tam ktoś się chyba mocno... Zaraz, jak ty jesteś duchem, to kto tam się załatwia w tej toalecie, że tam jest? No, nie powiem co.
Ta wieża to jest wieża widmo. Za chwilę wam o niej opowiem.
Podejrzewałem. Ue, fuj, jak śmierdzi, zamykaj te drzwi.
Dobra, posłuchajcie mnie.
Mm.
No.
Ale zaraz, zaraz. Najpierw podaj nam jeden sensowny argument, dlaczego mielibyśmy tobie ufać, co?
Bo odpędzam od was potwory.
Jakie potwory?
Te niewidome, te ślepe. Pamiętacie?
A, no
A no.
Ciągle, ciągle was śledziłem.
dobra.
No i co z tą bazą?
Ciągle przez was, każdą waszą wędrówkę was śledziłem. Nawet w tym opuszczonym laboratorium. Tam.
Ej, a ty, ty jesteś nieśmiertelny, jak jesteś
Czy czym to jest?
Jakim laboratorium?
duchem?
Chodzi ci o... Chodzi ci o szpital.
Tak. I nawet mogę, potrafię latać.
Ej, weź tu stań, stań tu, stań tu, stań tu. Bracie, trzy, dwa, jeden! Yy. Dobra, to jest faktycznie duch.
Głupcze. Dobra, to słuchajcie mojej historii. Moja córka Eliza stała się demonem tej wyspy. I wyspa wyssała jej duszę. Ukrywam się tutaj, ponieważ moja baza była magiczna. Dlatego, ponieważ jak mnie w niej nie było, była niewidzialna. Pojawia się kiedy ja chcę, ale już nie zniknie, bo odkryliście moją bazę.
Aha, to dlatego tego nie widzieliśmy, bo go nie było w tej bazie, bracie. Dlatego nie widzieliśmy tego budynku.
Mm, no.
Ale przez to, że ją odkryliśmy, to teraz będzie cały czas widoczna.
Dokładnie.
Oj, to mamy mały problem. A może wiesz, jak pokonać te niewidome potwory?
A te potwory, a te potwory będą ją widziały, skoro my jej nie widzimy?
Sam nie wiem, gdzie jest moja córka teraz. Tyl- tyle wiem.
Ale nie, ja się pytam, ja się pytam o potwory.
A, to
Czy te potwory też widzą tą wyspę? Bo jak nie, to to jest dobre miejsce.
wyspę, wyspę widzą, wy, znaczy
Znaczy nie wyspę, tylko tą budowlę.
tą budowlę teraz jak ją odkryliście, to też widzą niestety.
Kurde. A jak zniszczymy schody, one umieją się wspinać?
Posłuchajcie, już się zaczyna powoli ściemniać. Musicie się tu zabarykadować. Jeśli tutaj już będzie ciemno, to potwory na pewno będą chciały tutaj przyjść, bo nigdy tego nie widziały.
A co z twoją córką, bo coś mówiłeś?
Dobra, to ja się zajmuję.
Czekaj, Kamyk, niech powie... Bo to jest ta Eliza przecież, nie? A my byliśmy ciekawi na początku, jak z Raxo.
No dobra.
O co chodzi z tą Elizą?
Teraz sam nie wiem, gdzie jest ta Eliza. Możliwe, że jest demonem. Ale tyle wiem, że no trzeba zakończyć jej żywot.
Demonem? Dobra, ja się zajmuję obroną, bo nie chcę umrzeć.
No dobra, to skoro mamy się zabarykadować, to co zrobimy?
Zaczyna ściemniać. Lepiej się zabarykadować w domu.
Dobra, to biegnę. Ło!
A w domu! A ja myślałem, że tutaj. Ups.
No nie, trzeba chatę. Weź to zniszcz szybko, bo się ciemno robi.
Dobra.
O, dobra.
Dobra.
Szybko, szybko, jakiekolwiek drewno. Ej, się ciemno robi, szybko, bo te niewidome potwory zaraz tu przyjdą. Szybko, szybko. Drewno jakiekolwiek.
Ja mam drewno! Drewno jest w tym! Drewno jest w domu!
To biegniemy do domu, szybko!
Przecież. A gdzie jest dom? W którą stronę?
Tam, nie, tam, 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 tam. Ja dobrze pamiętam, chodź szybko, szybko.
Kurde!
Szybko, o nie, mamy taki duży problem, bracie. Tam, widzę dom. Szybko, bo te potwory zaraz tutaj nadejdą. Szybciej, już się noc robi, szybko.
O nie.
Szybko.
Ale czemu mamy barykadować się w domu, skoro one pójdą przecież do tej wieży?
Ale nie mamy barykadować tą wieżę, tam, bo tam jest przecież ten taki mini domek na samym szczycie tej wieży.
Dobra, ja tutaj barykaduję. Mam płotki.
Bierz ten, drewno z tego domu.
Yy... Dobra.
O kurde.
Uważaj! Nie, spadło mi.
O kurde.
Dobra, mamy barykadować tutaj dom, tak?
Bracie, jeszcze... Nie dom.
A co?
Szybko lecimy na tą wieżę, wieżę. Drzwi w tej wieży, tam gdzie byliśmy na samej górze. Przecież mówi, że mamy barykadować tą. Nie dom.
Kurde, ja go nie zrozumiałem.
No dobra, luz. Ja też jestem zestresowany. Szybko, szybko. O nie, już jest noc. Chodź, tylko cicho. Bo te potwory gdzieś tu mogą być. Szybko chodź. Wspinamy się na górę. I drzwi barykadujemy na samej górze.
Cicho, cicho, cicho.
Chodź szybko, po cichu. Szybko. O nie. Dobra.
Zniszczę schody, żeby nie mogły wejść.
Dobra. Tutaj trzeba barykadować. Bracie, chodź. Szybko do środka.
Odejdź.
Wejdź tylko.
Dobra, czekaj.
O nie, jak ty wejdziesz?
Kurde, wyrzuciłem siekierę.
Chodź.
O, dobra.
Barykaduj. Dobra.
Dobra, gdzieś jeszcze tutaj okna. <gasps> O nie, nie przemyśleliśmy.
O nie! Ej, o nie, dach. Mamy najgorzej z dachem.
Mam trochę ziemi.
Mam tu jakieś rzeczy, żeby dach barykadować. Czekaj. Dobra, cicho.
Ja mam jeszcze trochę drewna. Dobra, myślę, że wystarczy.
Dobra. Ej!
Okno! Okno!
O nie! Widziałem tego potwora! Bracie, tutaj w kiblu jest otwarte.
Gdzie ty jesteś?
Szybko.
O kurde.
I tu jest.
Co ty?
Za tobą!
Cicho, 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 cicho. Cicho.
Czekaj. I patrz teraz, zrzuciłem na dół butelkę. Tak, zeskoczył. Jezus, jaki jestem mądry.
Jezus. Ej, ale ja przysięgam, naprawdę się wystraszyłem. Serce mi bije, że nie wiem. Aż się cały spociłem.
Dobra, jesteśmy zabarykadowani.
A co z tym duchem? O nie, jest tu, jest tu. Cicho. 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 O nie, podłoga skrzypi. Bracie.
Chodź na meble.
Dobra, idę. Ostrożnie. O kurde.
Przyjdzie tu.
O kurde, jest, jest. O nie. Bracie. Bracie. Uf, uciekaj, uciekaj.
Wyrzuciłem butelkę przez okno. Powinien wyskoczyć na dół.
Bracie, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tu jest pokoik. Chodź, wyjdziemy tyłem. Tylko po cichu może zniszczyć.
Nie, nie. Ajajaj.
Czekaj. Ja szkoda nawet nie...
Dobra, ty niszcz, ja idę tam od tamtej strony rzucać butelki.
Już prawie. Czekaj. Ech. Chodź. Wiem, wiem.
Bracie! Bracie, do góry, do góry, bracie, bracie.
Zaklinowałem się. Jak to mam wejść? Jak to mam wejść?
Tutaj, chodź.
Jak?
Z drugiej strony. Szybko.
Tu?
Chodź, gdzie ty jesteś? Cholera. Tutaj, e, za tobą. Tu, chodź. Szybko, szybko, szybko. Tutaj po liściach. Wchodź. A, spadłem prawie. Szybko. Jesteś?
Ej, patrz!
Dobra. Wchodź.
Patrz, co tu jest! To jest radar! Można się skomunikować z kimś przecież. Tylko tam jest...
Masz ten telefon?
Mam. Ale oni mieli przylecieć.
To zadzwonimy rano.
Oni mieli przylecieć, tylko ja nie wiem, kiedy przylecą oni.
No.
Dobra, bracie. O nie! Bracie. Słyszysz to?
Co?